Wielu opiekunów psów nie zdaje sobie sprawy, jak istotne jest zdrowie jelit. W jelitach produkowane jest 70% komórek odpornościowych psa i prawie 90% serotoniny, tak jak u nas ludzi. Ten neuroprzekaźnik jest bardzo mocno związany z humorem, z poziomami energii, zadowoleniem z życia, z radością. Więc jeżeli cokolwiek dzieje się z psem związanego z jego humorem, z jego zachowaniem, widzimy, że jest bardziej lękliwy albo rozdrażniony, to warto zwrócić uwagę na to, co pies je. Czy nie ma problemów jelitowych, czy nie namnożyły się jakieś bakterie, czy nie zjadł czegoś, co zdestabilizowało jego florę jelitową, albo czy na przykład po chorobie, którą przeszedł i dostał antybiotyki, nie zmieniło się jego zachowanie. I w takich chwilach warto jest zasuplementować u psa post, pro i prebiotyk od TrueBond. Głównie dlatego, że jest to kompleksowa forma w formie miękkiego smaczka, która wspiera ogólnie całe zdrowie jelit, a tym samym właśnie te wszystkie czynniki, o których wspomniałem wcześniej. Dlatego jako opiekunowie psów zwracajmy uwagę na to, jak pies się zachowuje, zwracajmy uwagę na to, co je. Psy kochają jeść wszystko, ale może to doprowadzać do pewnych konsekwencji, których nie chcemy. Jeśli też pies zachorował, był u weterynarza, dostał antybiotyk, też zwróćmy uwagę na to, jak to trawienie u niego wygląda i jeśli możemy, po prostu mu pomóżmy.